Witam bardzo serdecznie oto w kolejnym odcinku. Nie gadamy, tylko odpalamy stoper i lecimy z kolejną misją OG Loc.
Looking real technical, gangster. <laughs>
Carl, you ain't run off again yet?
No, gangster, I'm here for good.
Yeah? Well, fuck this gig, man. I'm putting together a listening party for my album. But first, I need a sound system.
Hey, I'm down as long as I don't have to go to the port.
What you talking about, fool? Guaranteed I start playing, everybody will come through.
Being real OG, I really ain't into rap no more. I'm more into that hardcore gangster shit.
Well, that's me, homie. That's me. OG Loc, baby.
Yeah, for sure. But I only like them if they rhyme real well. You know, well, anyway, what you want me to steal?
That's what I'm talking about. Love for your homies. Now check it. I caught me a real fly sound system cruising through the drive-thru. I think they headed down to the beach for a beach party. Now check this out. I roll with you, and on the way, I can get a couple of freestyles. It's OG Loc in the place. You don't want to stop me with a gun in your face.
O nie, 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 nie.
OG,
Yeah, man. Look, shut
Nawet nie
OG.
the fuck up.
zaczynaj, kur...
Maybe I need to do this on my own. I believe in you.
<laughs>
Gangster for life, homie.
Gangster for life.
For life.
Yeah, for life, homie.
Grove Street for life. Dobra. Jakieś lepsze autko by się przydało, nie? Dobra, już od biedy weźmy te. Jedziemy na misję. Dobra, radyjko. Dobre radyjko. Gdzie to jest dobre? O, Radio Los Santos, dobra. Jedziemy. Oh yeah. Mam nadzieję, że żadnych claimów nie dostanę. Nie powinienem. Większość jakby muzyk, piosenek już straciło licencję. Z tego co słyszałem, więc powinno być git. Dobra, jesteśmy na plaży. Na pięknej plaży Los Santos. Gdy dotrzesz na imprezę na plaży, pogadaj z DJ-ką. Okej. Wiecie co? Jeśli się nie mylę, ja będę musiał tutaj zmienić opcję grafika i tu jest zaawansowane limit klatek, włącz. Dobra, mam nadzieję, że wszystko dobrze się nagrywa dalej. O, myszka mi się zepsuła, więc zaraz wracam. Dobra, jesteśmy, ale w ogóle jesteśmy trochę grubi. Widzicie? Grubi jesteśmy? Dobra, zaczynamy misję.
Hey, what's cracking?
Bo tutaj trzeba odpowiedzieć przecząco, naciśnij N, aby odpowiedzieć twierdząco, naciśnij Y. No to naciskamy Y.
Just hanging out, you know.
Tu chodzi o to, że ja tu będę tańczyć.
Hey, let's dance, sugar.
Właśnie. I jeśli ma się włączoną jakby... Czym się coś zbugowało?
Co jest?
Some mark ass shit. Oh, that's right. Let me go find some chronic later. What's happening, homeboy? For sure.
Czy mi się coś zbugowało?
Well, hey, let's dance, sugar.
No to zatańczmy.
Later, homie. What's up, dog? And it's tight, man. Let me go find some chronic later.
Wiecie co?
Hey, man, where the weed at?
Aha, jedna... O, jest.
What's up?
Naciskam Y.
Just hanging out, you know. Later, homie.
Well, why don't you come and dance?
No i teraz się powinno odpalić?
Yeah, for sure.
O.
Let's see what you got.
You got some moves, want to come and chat?
Jest ok?
Nah, maybe I'll catch you later.
Nie.
You sure?
Yeah, for now. Later.
Nie. Co ja odwaliłem?
Well, I'm here for a while if you change your mind.
Ja zrobię cięcie, ja zrobię to po prostu jeszcze raz, wiecie?
You got some moves, want to come and chat?
All right, lead the way.
Let me take you into my office.
O, nie muszę cięcia robić. Dobra, czekajcie, szybko zrobię tutaj raz, dwa, trzy i limit klatek wyłącz. Dobra, mam nadzieję, że dobrze nagrywa. No mogę wejść? Ukradnij furgonetkę, jest. Dobra, jedziemy stąd, nara.
Feeling the sound.
Yeah, udało się w końcu. Ja myślałem, że, bo nacisnąłem zły przycisk, no nie? Ja myślałem, że będę musiał robić całą misję od nowa. Że po prostu ją sfailuję, ale jest ok. Dobra, jedziemy po prostu. Już odwieźć. Stary, co ty robisz? Odwieźć tą w końcu furgonetkę. Powiem wam, że jestem już zmęczony, bo nagrywam chyba trzeci lub czwarty odcinek, już nie pamiętam. I cały czas gadam. Dobra. Jestem zmęczony już po prostu. Już zrobię sobie przerwę, po prostu to wszystko zmontuję i będę już powoli jakby wszystko ładnie dawał na YouTube'a. Mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku, wszystko dobrze będzie się nagrywać, bo inaczej będzie klapa. Wkurzę się, jak na przykład jeden odcinek będzie źle, bo nie sprawdzałem, po prostu jechałem z odcinkami. Dobra. O! Dobra. O, różowy. Nie! Ło. I jesteśmy. Dobra, super. Okej. Oh yeah. Dobra, idziemy do Sweeta, wiecie? Ja zapiszę sobie grę, bo nie zapisywałem od chyba dwóch odcinków już. Mój duży błąd, bo aż się przestraszyłem w pewnym momencie przy tej misji, że coś mi się zbugowało.
I'll take that.
I ja nic bym nie mógł zrobić, cokolwiek tam, co miałem zrobić właśnie, czy tam tańczyć, czy coś. Więc dobra, jedziemy do Sweeta, w sensie do Grove Street, żeby zapisać sobie giereczkę. Chyba tu jest skrót. Ale ładnie, gładko pojechałem, poleciałem. Czy to jest nie playback, tylko my chcemy Rebel Los Santos.
Dobra. A przy okazji tak dla zasady. I lecimy sobie zapisać grę i lecimy ze Sweetem. Sweet. Oh, sweet. Dobra. I wysiadamy i jedziemy. Znaczy idziemy zapisać. Na szybkości. Mam nadzieję, że myszka mi się nie zepsuje znowu. Już mam dosyć tego. Dużo trudności daje ta gra, naprawdę, jeśli chodzi o nagrywanie. Dobra. Same spolszczenie musiałem też zainstalować. Ale dobra, lecimy z kolejną.
I could drive as well as CJ, man, I'm telling you.
<laughs> Yeah.
Hey, homie, what's up?
Hey, what you saying about me,
What's
What's up?
fool?
up, man?
I'm saying that the East Coast made you drive like an idiot, fool.
Już mi głos trochę siada.
Man, you always crashing cars and shit. And for some reason now you back. All it is is CJ drive here, CJ drive there. Bullshit.
Man, why don't you just take it easy?
No disrespect, man, but you can't drive for shit.
Thanks, man. Nah. Say what you really mean.
You such a good gunman, homie. You gotta ride shotgun. Show CJ what's cracking.
Hey, you know something? You right. Yeah, CJ, you can drive, homie.
He's tripping.
Najarał się za dużo i mu tak trochę odwala. Dobra, jedziemy. Zawieź swoich ziomków? Ziomków. Jak to brzmi?
Where we going, homie?
Zawieź swoich ziomków na teren Ballas.
Rolling Heights, Ballas country.
Do us a little drive-by, huh? You know something, matter of fact, you are chauffeur for this little gig.
Boże, to jest chyba najstabilniejsze auto, jakie istnieje w
Come on. G.
Thanks, G.
tej grze.
Just don't drive like no fool.
Dobra, dobra, ziomuś. Drift. Tokio Drift normalnie robię. Nie, Los Santos Drift. O tak.
Yeah, Ballas turf. You dogs ready?
Teren Ballasów.
Yeah, for sure. I'm ready.
Carl, just concentrate on the driving and we'll take care of the shooting.
Listen to the man, fool, and try not to park us up a tree or something.
Yeah, if the car stops, we dead meat. Move it, CJ.
Dobra. Zobaczę tylko, czy szybko zobaczę, czy dobrze się nagrywa.
Damn, man. Move.
Dobra.
Move.
Jedziemy, jedziemy. Noro! Strzelajcie do ziomka.
We iced them, CJ. Let's hunt down some more.
Dobra. Lecimy z następnymi. Tego przyjdziemy. Nie trafiłem w niego. Dobra, jeszcze jeden ziom.
That was way too easy. Let's go blast on some more baller fools.
Przejechał go cywil jakiś. Nie wierzę. Ja mam połowę w ogóle wytrzymałości auta. Ale jedziemy z nimi.
What you waiting for, CJ?
Oh yeah.
Find us some more ballers so we can cap
Jaki speedrun w ogóle. Dobra. I teraz w nich. O, idealnie w tunelu są. Noro! O kurde.
Speed up a little, we sitting Smash on the car, smash!
Myk, nie macie. Aha. A widzę, że mi naznaczyło od razu. Właśnie, żeby do Pay and Spray pojechać. Więc jedziemy szybko. O, policja tu jest. Dwie gwiazdki to i tak nie jest dużo. Trafią się misje na pewno, gdzie będziemy mieć więcej. Dobra. Drifcik.
Get out the road. You want to get
CJ, you
Dzięki.
fucked, bitch?
asshole.
Myk, myk. Dobra. Teraz drifcik będzie. Pa. O, i prosto tu. No już. No dobra, chciałem tak zrobić, tylko nie w ścianę. Myk. No i super. Koszt $100. No dobra. On trącą mnie wypłaty gangsterskie. O, dobra. No fajny taki kolor nawet. Dobra. Zabierz ziomków z powrotem na osiedle. No dobra.
Yeah, Grove is back, man. Grove is back.
Yeah, for sure.
Yeah, growth for life.
They was slipping, man.
Man, I'm shocked you ain't get us killed, CJ.
Oj.
Let me check myself. Am I dead?
Hey, Carl, ignore that motherfucker. You did good today. You're down with the Grove and the Ballas Oil.
O, ale kurde, zadriftowałem normalnie.
So watch yourself from now on, CJ.
Mistrz.
Yeah, for sure. You know that. I'll see y'all later.
Here, take this. Go get yourself some beers.
Chodź, Kelly, dostałem. 500. No i spoko. A miałem w ogóle zapisać grę? Zapisałem grę. Dobra. A możemy teraz do Rydera w sumie.
I enjoy the warm embrace of a bro.
Czemu nie? Chociaż czy ja chcę Rydera na razie? Może pojedźmy do Big Smoke'a może? Big Smoke czy Sweet? Dobra, Sweeta dawno nie było. Tylko teraz zrobiłem. Dziewczyna Sweeta.
Sweet! Smoke! Shit, where all the homies at? Fuck they at? Damn. Fuck it.
O, telefon.
Hey.
Carl, no time to chit-chat. Been seeing a Seville family beer, work out on the street, and the boys don't like it. I'm pinned down in Seville hood, and we need a ride out of here.
Aha. Dobra, ustawka?
Pronto.
No to lecimy już.
Oh, for sure, man. Hang in there.
Drop our image and get heated.
Ja nie wiem, czy ja czasem nie mam mało życia w ogóle. Coś się zbugowało? O, zbugowało się, ale na szczęście mogłem pominąć kascenkę, nie? Uuu. O, jest to jakieś auto? Nie ma, dobra, musimy iść tutaj. No to idziemy. O, stój, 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 stój. Potrzebuję twojego auta, sorry.
Be cool, it's just a jacket, lady.
Nara.
Dobra, szybki drifcik. O, to też fajne autko. To strasznie długie jest to auto. Dobra, jeszcze ją przejedziemy. Czekaj, tędy? Nie. Dobra, tam jest chyba most. Ach, te stare czasy, kiedy jeszcze nie pokazywało drogi dobrze. Jak na przykład dopiero w GTA 4 pokazywało drogę, jak dojechać. Oj, oj. Aha, i muszę... To sobie zaparkuję tu. Wezmę sobie tą drugą broń, bo jest bardziej celna. Dobra, gin ziomuś. Ty też. Normalnie. Kurde, Max Payne czy coś? Nigdy nie grałem w sumie. Dawaj, dawaj. Nie, no dobra.
It's only a little.
Ej, ej, bo zginę. Gin, gin. Dobra. <gasps> No nie. Nie wierzę w to. Nie wierzę. Ha. No i pierwszy zgon, pierwsza śmierć. Pierwsza śmierć, no niestety. Ale czy ja będę miał w ogóle dalej moje bronie? Aha. No właśnie, tu piszę właśnie, że mi zabiorą broń. No i super, nie mam broni. Dobra, zróbmy tak. Weźmy to autko, pójdźmy znowu jeszcze raz do Sweeta. Zróbmy tą misję i tak. Ja mam w ogóle pomysł. O, przejechałem policjanta. Mam w ogóle pomysł taki, że wejdę po prostu sobie na dach po szybką broń. Do Emmeta mi się nie chce iść. A mi wystarczy 50 pocisków na jakby... Ja sobie pozbieram tą broń po trupach, nie? Po trupach do celu. Au, au. Dobra, tutaj. Kurde, jakieś kartony. Nie, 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 nie. No dobra. Ale to autko mogłoby przeżyć. Mógłbym je...
They need to put some chairs out on the street.
Dobra, wysiadaj. Dobra, czekaj, tutaj, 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 hop. No nie. I teraz pewnie zginę, bo jest jeden bug, że jak się źle skoczy, to się umiera. Pamiętam to za dzieciaka. No come on. O, jest. Dobra. Teraz muszę się tutaj... Myk! No serio? A Boże.
Czemu ja muszę tak lamić? Dobra. Teraz. Dobra, jest. I mamy broń, dobra. Dobra, tam trochę. To już możemy sobie pominąć. To też sobie możemy pominąć. Już widzieliśmy. Dobra. No i znowu auta nie ma. Oj, czy coś czuję, że będę miał awaryjne auto tak w garażu schowane jakieś. Będę musiał sobie schować. Dobra. O, z gangu też chyba.
You been slipping again.
No bo też Grove Street zielone. Dobra. Myk, myk. Sweet, nie umieraj. Jedziemy już. Znaczy ja jadę. Widzowie też jadą. Dobra. O, jaki dryfcik. Dobra, opanowane. Myślę, że przejadę tego pierwszego, później sobie jakoś skręcę. Chociaż w sumie kilku mogę od razu. O. Myk. Dobra. Tu sobie wsiądziemy. Kuc, kuc. Kucnij od razu. Dobra, na spokojnie. Tutaj głowę mogę mu strzelić. <gasps> Dobra. Zrobię cięcie i zobaczymy się, jak tutaj wrócę już. Dobra, jesteśmy tu z powrotem. Zrobiłem dokładnie to samo. I spróbuję zrobić znowu to samo, tylko przejechać. Spróbować przejechać dobrze. Dobra, kolejny. No, gościu, czemu ty nie zginąłeś? Dobra. Dobra, szybko biegniemy, biegniemy. O, zaraz zginę. Dobra, mam 15 pocisków tego. To jest bardziej celne. Dobra. Trochę... Nie, za daleko jestem. Jest, jest, w końcu. Co jest? No odbierz ten telefon. No. Pozbieram sobie ten.
That's my brother.
Mogę?
Get a car, we'll meet you out front.
Nie mogę zabrać? Uff. Nie no, normalnie fail życia, naprawdę. <laughs> Dobra, mamy autko akurat. Idealnie podłożyli nam autko. Więc super.
Seville family on our case, nigga.
Oho, kurwa. Dobra. Nara.
Seville's trying to start a war or something.
Seville. To jakaś inna grupa. Też Grove Street. Tylko jakby należąca do Grove Street, ale inna rodzina chyba.
Yo, dick getting us both in trouble again, sweet.
She got a sister, CJ. You want her number?
Heh. Czemu to tak wolno jedzie? Dobra. Jesteśmy w końcu. Wow.
I see you inside, baby. Man, this set tripping is killing the families.
Ooh.
You did good back there.
Hey, I'm a Johnson boy.
Hey, I got unfinished business.
Oh yeah.
Big love.
Big love. No stary. Niech ci będzie. Najpierw hejtowałeś, teraz uratowałem mu dupę i teraz patrzcie, jaki ładny. Dobra. Jaki jestem gruby w ogóle. Muszę schudnąć. Albo się przebrać przynajmniej. Ale dobra, to już będzie w kolejnym odcinku. Dziękuję bardzo za oglądanie. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, a ja idę to montować wszystko i wszystko będzie po kolei. Raczej będzie... Po co ja wam to tłumaczę, jak dopiero zobaczycie to pewnie w piątym, czwartym odcinku jakoś. Dobra. Siemanko.